Chciałam powiedzieć, że dzisiaj jest dzień zbawienia. Dzisiaj możesz przyjść do Jezusa, pojednać się z Jezusem, niezależnie od tego, co zrobiłeś w życiu niewłaściwego. Może teraz się potępiasz, może myślisz o sobie źle. Ja chciałam ci powiedzieć, że Bóg zawsze wyciąga do ciebie rękę, żebyś mogła się z Nim pojednać. Religia nikogo nie zbawi z was. Jeśli ktoś myśli w ten sposób, że dobre uczynki go zbawią, że chodzenie do kościoła go zbawi, ja chciałam wam powiedzieć, że to jest kłamstwo. Ja żyłam w takiej iluzji, chodziłam do kościoła i nie czułam się dobrze. Chodziłam na oazę, na scholę i wcale mi to nigdy nie pomagało. Ciągle się czułam brudna, chodziłam do spowiedzi i nie pomagało mi to, tak? Ciągle się czułam niewystarczająco dobrą osobą. Ciągle potrzebowałam tego pójścia do tej spowiedzi. Później całkowicie odeszłam od religii katolickiej, ale nie poznałam od razu żywego Boga. Ja weszłam w satanizm, szukanie jakiejś magii, szukanie jakichś okultystycznych rzeczy, bo myślałam, że to mi da jakieś poczucie sprawczości większe w życiu, bo ja miałam dużo nieszczęść w moim życiu i dużo rzeczy mi się nie podobało w tym życiu, jak ono wygląda, ciągle nie było zmiany i szukałam tego w magii, w okultyzmie, w różnych takich praktykach. Myślałam, że znajdę wolność, kiedy będę żyć życiem grzesznym, tak? Ale to nie jest prawda, to też mnie oszukało. Chodziłam na różne imprezy, upijałam się, paliłam marihuanę, to nic mi nie dawało, nie dawało nigdy spokoju, było tego niepokoju w życiu jeszcze więcej. Jeśli dzisiaj jesteś w takim miejscu, jeśli szukasz Boga, chcę ci powiedzieć, że On daje ci się znaleźć. Jeszcze dzisiaj jest dzień zbawienia. Dzisiaj, jeśli ten głos słyszysz, możesz przyjąć Zbawiciela do swojego serca. Możesz zawołać do Niego: Panie, jeśli jesteś, jeśli mnie słyszysz, ja przychodzę do Ciebie, ja żałuję tego, że żyję w niezależności od Ciebie, Boże, tak? Bo największym grzechem człowieka jest życie w niezależności od Boga. Ja doświadczyłam tego, kiedy już poznałam, ktoś mi powiedział o żywym Bogu, że jest relacja, jest możliwa relacja z żywym Bogiem, nie z religią, nie z martwym obrazkiem, nie z hostią. Nie, to nie jest prawda, że On jest w jakiejś hostii, to nie jest prawda. Bóg jest żywy, On nie jest małym dzieciątkiem, On nie jest także przybity na krzyżu. On jest żywym Bogiem. On przychodzi do ciebie dzisiaj, tam gdzie jesteś, możesz się z Nim pojednać. Nieważne jaki ktoś robi grzech i tak dalej. Ja poznałam w życiu mordercę, który też przyszedł do Jezusa i miał pokój w sercu od tej pory, tak?
Ja poznałam żywego Boga i od tej pory zmieniło się także moje życie. Moje życie nabrało sensu. To już było prawie 20 lat temu, kiedy oddałam mu życie, kiedy miałam taki dzień zero w swoim życiu, że ja zawołałam do Jezusa, ja przeprosiłam Go za swoje grzechy, za życie w niezależności od Niego. Ja zgięłam kolana przed Bogiem i uznałam Go Panem i Zbawicielem swojego życia. Ja uwierzyłam, że On zmartwychwstał, że On umarł za moje grzechy, że nie jestem w stanie zbawić się sama, <laughs> że ja wiedziałam, ktoś mnie po prostu o tym pouczył, ja już wiedziałam, że żaden mój dobry uczynek nie przykrywa grzechów. Ludzie, chciałam powiedzieć, że dobre uczynki nie przykrywają grzechów. Oszukali was po prostu, oszukiwali nas w katolickim kraju cały czas. Tak naprawdę Biblia mówi o tym, że zapłatą za grzech jest śmierć. Dlatego Jezus właśnie oddał swoje życie. On nie oddał swoje życie, jak mówi piosenka Michaela Jacksona, że oddał może że na darmo zginął twój syn, żeby tam nie cierpiały zwierzęta. To jest jakiś w ogóle nieprawda, no jeśli chcę się mocniej wyrazić na ten temat. Jezus nie oddał życia po to, żeby był pokój na świecie. Jezus oddał życie za ciebie, za każdego z was tutaj. Jeśli chcecie z nami porozmawiać, możecie przyjść, porozmawiać z nami. Jest tu więcej osób, które też znają, poznały żywego Boga, nie religię. Ja nie zachęcam was do religii, ani system tego świata nie przynosi prawdziwej wolności, ani religia nie pomaga na troski życia, ale jest możliwa relacja z żywym Bogiem. Kiedy ja weszłam na drogę po prostu życia z Bogiem prawdziwym, ja wiem, że z tej drogi nigdy nie zawrócę, a tak samo chciałam też powiedzieć, że mam pewność zbawienia, mam pewność tego, że będę w niebie. Ja nie muszę się bać jakiegoś czyśćca, że ktoś nie zapłaci, nie wiem, pieniędzy za mszę, żebym ja mogła łaskawie być do nieba wpuszczona, tak? Po latach spędzonych w czyśćcu. To są wszystko po prostu nieprawdziwe informacje rozsiewane przez Kościół katolicki, który oszukuje ludzi na temat Jezusa, żywego Boga, który chce zbawić ciebie. Zapłatą za grzech, tak jak mówiłam wcześniej, jest śmierć. Tak nie ma mszy za grzechy, nie ma mszy za to, żeby ktoś poszedł do nieba wypuszczony z czyśćca. W ogóle czyśćca nie ma w Biblii, nie wiem, czy wiecie o tym, bo byliśmy oszukiwani przez wiele, wiele lat w Kościele. Wielu z nas w Polsce, Polaków, chodzi do Kościoła katolickiego, gdzie jest systematycznie oszukiwani, gdzie systematycznie jest mówiona nieprawda na temat Jezusa. Tak, że jest jakaś potrzeba płacenia pieniędzy, żeby ktoś był w niebie, tak? Żeby wyszedł z czyśćca na przykład, tak? A kiedy zapłatą przecież za grzech nie są pieniądze, tak? Tylko jest, tak jak Biblia mówi, zapłatą za grzech jest śmierć, dlatego Jezus jako niewinny baranek mógł ponieść nasze grzechy na krzyż.
Gdzie było nasze miejsce. On umarł, został ukarany za ciebie, za ciebie, za mnie. Drzwi waszych więzień, naszych więzień zostały otwarte. Możemy wyjść na wolność, nie musimy iść do piekła. Ale ty musisz to przyjąć. Po prostu, że łaską jesteś zbawiony. Musisz to przyjąć, że to jest dar z łaski, niezasłużona przychylność Boża. Jest napisane w liście Efezjan w drugim rozdziale. Każdy sobie może to przeczytać we własnej Biblii, katolickiej nawet. Nawet w katolickiej Biblii to pisze. Jeśli tylko człowiek zechce czytać, jeśli nie będzie, jeśli będzie otwarty, jeśli nie myśli sobie, że och, muszę czytać Biblię z księdzem, to jest nieprawda. Weź swoją katolicką Biblię, jeśli ją masz, przeczytaj sobie w Efezjan liście 2, w drugim rozdziale, w ósmym wersecie jest napisane: łaską zbawieni jesteście. I później jest napisane: Boży to dar, nie z uczynków, aby się kto nie chlubił. Nie wiem, dlaczego Kościół katolicki w ogóle nie widzi tego i okłamuje wszystkich ludzi, że trzeba, nie wiem, coś robić, że trzeba pieniądze płacić. Ze mną tak, chyba po to, <laughs> żeby płacić. Ja nie chcę powiedzieć, że rzucam wszystkich księży do jednego worka, ale ogólnie system Kościoła katolickiego to jest jedno wielkie kłamstwo, które mówi nieprawdę o Jezusie. Amen. Chciałam tyle zakończyć. Możecie dziś przyjąć zbawienie. Przyjdźcie, porozmawiajcie do nas, jeśli przyjdźcie do nas, porozmawiajcie z nami, jeśli poczułeś coś w sercu, możesz pomodlić się też w domu. Czytaj Biblię, zachęcam cię. Dziękuję.